Subskrypcje, dzwonek i powiadomienia. Proszę, wszyscy klik. Proszę mi naklikać potąd. Guzik subskrypcję najpierw. Nie taki, proszę, to taki, no guzik. w w w kropka sklep kolonialny kropka com.
Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Panie Wojciechu, pan przecież mądry człowiek, historię pan zna, nie?
No. No to z historii akurat byłem nie jakiś, nie byłem wybitny.
Polski, z grubsza.
Znam trendy, ale dat i nazwisk nie umiałem nigdy powiedzieć, więc...
No ale wie pan, to są, są takie miesiące na przykład w historii naszego kraju, że z czymś nam się kojarzą.
Tak.
Wydarzenia czerwcowe wiemy, wydarzenia grudniowe wiemy, stan wojenny, proszę pana, i tak dalej, i tak dalej, ale
Tak. Tak. I pan prowadzi do daty marzec sześćdziesiąt osiem.
i właśnie chciałem rzucić hasło, proszę pana, marzec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Wiadoma sprawa, w reżyserii Dejmka, Dziady, nie.
No nie, nie wiadomo. Komunistyczny działacz, a jednocześnie reżyser przyzwoity teatralny, Kazimierz Dejmek, wystawił Dziady. I w tych Dziadach było to, co Mickiewicz napisał. I był tam między innymi w zasadzie jedna zwrotka jakaś krótka na temat Moskali i potrząsanie kajdanami. W tamtych czasach władza komunistyczna, jak się coś na Moskali mówiło, czy na ruskich i tak dalej, to nie cierpiała tego, szczególnie, że publiczność reagowała żywo. Mickiewicz to pisał w czasach zaborów. Byliśmy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku pod czwartym zaborem sowieckim, znowu Moskal zajął całą Polskę, taka była perspektywa. I tego Dejmka, działacza P Z P R u, wysoko postawionego dyrektora teatru, proszę pana, komuniści mu zawiesili to przedstawienie, bo potrząsane było na, na Moskali i publiczności się bardzo podobało, więc zawiesili mu to przedstawienie za to, że się publiczności bardzo podobało.
No i, i
<laughs> Wywalili go i potem jedenastu wybitnych twórców teatru nie godziło się na przyjęcie tego stanowiska po Dejmku.
tak.
Dopiero wewnątrz środowiska komuniści z antykomunistami się dogadali na poziomie artystycznym. Naszemu koledze, nieważne, że to Dejmek to komuch, naszemu koledze nie wolno było tego zrobić. Jedenastu odmówiło partii, to było groźne, objęcia stołka po Dejmku. Dopiero, to ja z pamięci cytuję, Hanuszkiewicz przyjął, bo środowisko powiedziało teraz weź. Bo już nie, nie, tak. Dalej nie ma kto odmawiać, a ktoś musi tym teatrem zarządzać, to jest ważny teatr. I dopiero Hanuszkiewicz wziął ten teatr i odcisnął swoje piętno na tym teatrze. No to taki jest kontekst historyczny. I teraz pan chce powiedzieć,
Taki jest kontekst historyczny, bo jeszcze chciałem tutaj dodać, że to zdjęcie dziadów wtedy ze sceny spowodowało rozruchy studenckie, protesty i tak dalej, i tak dalej.
tak, studenci szkoły teatralnej wymaszerowali w obronie przedstawienia i Mickiewicza, i pod pomnikiem Mickiewicza tam, bo naprzeciwko jest bursa, jest ten akademik szkoły teatralnej, zaraz za plecami Adama Mickiewicza w Warszawie, wiem, bo, bo byłem studentem Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie, więc studenci wylegli pod pomnik Mickiewicza, rozruba się zrobiła i...
Wspaniała, wspaniała rola Gustawa Holoubka, on tam grał Konrada, no, no a później sześćdziesiąty ósmy rok, to wiadomo, nagonka, no straszne rzeczy się działy. Mija od sześćdziesiątego ósmego roku trochę lat, pięćdziesiąt trzy lata od tamtych czasów, no i znajduje się mądra pani, małopolska kurator oświaty Barbara Nowak, która,
Tak. Nie wiemy, czy jest mądra. To jeszcze niech pan tak nie od razu nie szasta słowami.
ja, ale ja przekąsem to powiedziałem, już mnie pan zdradził od razu, no.
A, to, ale tego też nie wiemy, czy jest głupia. Po prostu to jest małopolska kurator oświaty Barbara Nowak i rozpętała burzę.
Pani, pani kurator Nowak już wielokrotnie występowała, proszę pana, z różnymi, w cudzysłowie mówię, mądrymi inicjatywami, że aż się, jak tam ktoś powiedział, nóż w kieszeni otwiera.
Aha. No i?
I teraz mówi tak, pisze na Twitterze. Odradzam organizację wyjść, wyjść szkolnych na spektakl Dziady w Teatrze Słowackiego. I tutaj pani Nowak tam rozwija się później, proszę pana, że należy kształtować oczywiście wśród młodzieży miłość do ojczyzny, no zgadzamy się, ale ona mówi, że ta...
E, lewica to już się niekoniecznie z tym zgadza.
Dobra, dobra, ale ona mówi, że...
Donald Tusk mówił, że patriotyzm jest passé. Użył gorszego słowa.
I teraz ona mówi dalej, jeżeli chodzi o to przedstawienie w Teatrze Słowackiego w Krakowie, że te dziady, które tam wystawiono, są swobodną emanacją poglądów środowiska, która pragnie kształtować spojrzenie społeczne na współczesną Polskę nie z troską, miłością należną ojczyźnie, lecz z nienawiścią do jej rodowodu historycznego, do tożsamości narodu ugruntowanego na fundamencie tradycji cywilizacji łacińskiej.
Mhm.
Ten spektakl zawiera i promuje treści, które pozostają w jawnej sprzeczności z celami wychowania młodych Polaków określonych w preambule prawa oświatowego.
Zaraz do tych słów dojdziemy. Co ciekawe w tym wszystkim, bo zadawano pytanie tej pani, kurator Barbarze Nowak, ona tego spektaklu nie widziała, ktoś jej doniósł widocznie, proszę pana. No i zaraz znalazło się wielu chwalców pani Barbary Nowak, przede wszystkim minister od oświaty, który ją pochwalił, tak, tak, rozesłano do szkół wytyczne. No i co to spowodowało? To, że na ten spektakl drzwiami i prawie oknami walą wszyscy, na parę miesięcy sprzedane bilety są. sześćdziesiąty ósmy rok, jak znalazł, tylko z trochę odwrotnej strony, bo przedstawienie nie zostało zdjęte ze sceny, natomiast pani ta mówi, że jak nie zobaczycie, to nie będzie sprawy. Cenzura w najlepszym wydaniu.
Nie, ta pani niczego nie ocenzurowała, tylko ona zajmuje się nadzorem nad szkołami.
Rozkazała, rozkazała, tak.
I teraz zgodnie z programem szkolnym uczymy, że Mickiewicz wielkim poetą był i tam i patriotyczne wątki się pojawiają przy okazji Mickiewicza, potem cytowanego, yy, inwokacji się uczyliśmy na pamięć. No to, to jest ważny moment w kulturze do budowania patriotyzmu, miłości do ojczyzny i tak dalej. Cały ten jego żal, który przelał na papier, budując pana Tadeusza romantyczną historię w czasach, w których już ona się zdarzyć nie mogła, bo <clears throat> popadliśmy w zabory. Tego świata już nie ma cudownego. Tak jak Sienkiewicz opisywał cudowny świat w trylogii Świat Wielkości Rzeczypospolitej, którego już nie ma. I do tego nam jest potrzebny w szkole Mickiewicz. Natomiast w teatrze Słowackiego w Krakowie, tamten teatr obsiadło środowisko, ona niezgrabnymi słowami, ale rzeczywiście słusznie je zdefiniowała. Na skróty mówiąc, bardzo progresywne i lewicowe środowisko, które buduje artystyczne wizje świata takiego, który mnie się nie podoba, a panu się podoba. Że Unia Europejska, że tam, no wszystko to, co kojarzymy z lewicą i Unią Europejską, to tamto środowisko na, na, na scenę wywala. Nie widziałem tych konkretnych dziadów, ale wyobrażam sobie, że jak to środowisko, w cudzysłowie, psuje sztuki teatralne w tę stronę, która mi nie odpowiada, to pani kurator odpowiadająca za programy szkolne i budowanie patriotyzmu mówi: wprawdzie dziady i wprawdzie Mickiewicz, ale w taki sposób wystawiony, że proszę tam nie prowadzić dzieci, bo wprowadzimy zamieszanie w głowach.
No dobrze, ale czy... No, no.
W szkole uczymy, że Mickiewicz równa się patriotyzm, a na scenie jest pokazane na odwrót.
Panie Wojciechu, ale przecież pan wie, że nakazy, proszę pana, działają odwrotnie. Nie może być tak we współczesnym społeczeństwie, że ktoś chce założyć komuś kaganiec. I tutaj młodym ludziom, którzy ewentualnie...
Ale nikt nie zakłada kagańca, bo przedstawienie nie jest zajęte.
Nie, bo oni chcieli, oni by chcieli pójść na to przedstawienie, załóżmy, bo tam nie sądzę, żeby wielu ich chciało tam iść. Ta pani wywołała wilka z lasu i się mówi, nie idźcie tam. No to co oni zrobią? Oczywiście, że pójdą, panie Wojciechu, a przekaz artystyczny ma wolność. To przecież pan doskonale o tym wie. Panie Wojciechu, przecież nas ścigano, pana i mnie, Ukraińcy ścigali na czele z panem który był tam przewodniczącym tego Związku Ukraińców w Polsce.
Tak.
Wyleciało mi w tej chwili nazwisko jego z głowy.
I bardzo dobrze.
Przecież sprawa do, proku- sprawa do prokuratury, jak o filmie dyskutowaliśmy na temat rzezi na Wołyniu, prawda?
Tak.
Nie można zamykać ludziom ust, nie można im mówić, o jak mają myśleć, a ta pani chce, żeby młodzież myślała tak, jak ona chce. A nie lepiej, a niech pan posłucha, a czy nie lepiej by było, jakby posz, pani Nowak napisała: prowadźcie jak możecie młodzież do teatru na tę adaptację Dziadów i po tych zajęciach przeprowadzamy dyskusję i nauczyciel, proszę pana, płynie, mówi, Mickiewicz miał co innego na myśli, a to mu jest tak, a nie tak.
Nie, ta pani moim...
To jest nauka, panie Wojciechu, a nie zakaz.
Odpowiem panu z trochę innej strony, zobaczymy, dokąd dojdziemy. Otóż ja byłem i jestem pasjonatem teatru. To, że byłem w, w, w szkole teatralnej, nie wzięło się znikąd. Wcześniej chodziłem pod koniec podstawówki od szóstej klasy, nauczycielka od biologii nas zabierała do teatru tak po prostu. Jak ktoś chce, to niech ze mną pójdzie, wieczorem idę, ja wam załatwię tańsze szkolne bilety, jak was rodzice wypuszczą, to ja was zabiorę. I w którymś momencie cała klasa chodziła. Fascynujące, cudowne przeżycia. Oglądaliśmy ładnie wystawiane przedstawienia. Ja się wtedy też zaraziłem Szekspirem. Uwielbiam przedstawienia Szekspira. Zacząłem chodzić, potem w szkole średniej już sam to robiłem i potem przez resztę życia długo, aż do tej pory. Lubię chodzić do teatru, pasjami chodzę na Szekspira. Natomiast przestałem na niego chodzić do kilku teatrów w Polsce, nawet jakby się pojawiło wybitne przedstawienie Szekspira, bo oni tam lubią goliznę i gołe baby ganiają po scenie. No więc ja moich chrześniaków bym nie zabrał na takie przedstawienie Szekspira z powodu tego, że mi estetyka nie pasuje.
No.
I gdyby mnie chrześniacy zapytali, czy mamy iść na to przedstawienie Sen nocy letniej, takie super, super ważne przedstawienie Szekspira. Zawsze lubiłem. Było w Teatrze Polskim w Warszawie kiedyś, wkrótce po stanie wojennym, przepięknie wystawione przez dwóch braci, jeden reżyserował, drugi robił scenografię. No po prostu wybitne, na Hollywood by się nadawało. Ale potem jak po dwudziestu czy trzydziestu latach poszedłem do teatru w Warszawie na to samo przedstawienie, to już było tak obrzydliwe, że nigdy w życiu bym tam mamy mojej nie zabrał.
No tak, ale odradziłby pan swojej rodzinie, żeby szli na to przedstawienie, panie Wojciechu, ale nie zakazałby pan, gdyby chcieli iść, prawda?
Tak. Ale ta pani też nie zakazuje, tylko zalecenia kuratora.
No bo zakazuje.
Zalecenia do programu szkolnego no. Ta sztuka się nie nadaje, bo stoi w kontrze do programu szkolnego.
A czy pan wie, że teraz się zmieniły przepisy, proszę pana, i jest tak, że kurator może odwołać dyrektora szkoły, dyrektora wybranego w konkursie na przykład, panie Wojciechu, to teraz niech pan sobie wyobraża, co zrobią ci dyrektorzy, którzy mają takie e, rady od pani kurator, którzy by na przykład wysłali tam dzieci na to przedstawienie.
No. No powinien. Oczywiście.
Natychmiast wylatują w swojej funkcji.
Ale pan by chciał, żeby dyrektor szkoły był nieusuwalny?
I to jest... Chciałbym, panie Wojciechu, żeby ta pani się nie wtrącała w to, na co mają chodzić młodzi ludzie do teatru.
Ale taka jej praca.
I żeby nie, oce- żeby nie oceniała przedstawienia, którego nie widziała, proszę pana.
Ale ona ma taką pracę, że ma wskazywać <laughs> kierunek realizacji programu szkolnego.
Tak.
Możemy zrezygnować z instytucji kuratora, za czym jestem. I komitet rodzicielski powinien mieć wpływ na programy szkolne. A, a ludzie powinni dostawać bilet warty tyle, ile wykształcenie jednego ucznia i z tym biletem chodzić do wybranej przez siebie szkoły. Wtedy pieniądze szłyby za uczniem i w jednych szkołach byłby tłum i dużo pieniędzy, bo rodzice tam wolą zaprowadzić swoje dziecko, a inne gorsze szkoły byłyby opustoszałe i by padły. Za tym jestem. I żeby komitet rodzicielski miał wyłączną władzę decydowania o programie szkolnym w danej szkole. To ja za tym jestem, za taką wolnością.
Komitet rodzicielski, komitet rodzicielski i pani kurator, panie Wojciechu. Wie pan, ja...
Nie, właśnie wtedy już pani kurator jest niepotrzebna, bo kuratorem są rodzice.
No, no tak. Czy pan sobie wyobraża taką sytuację na przykład w Stanach Zjednoczonych, że komuś się zabrania uczestniczenia w jakimś wydarzeniu albo sugeruje się, żeby nie uczestniczył w jakimś wydarzeniu kulturalnym?
Tak.
Wolność słowa, wolność wypowiedzi. Stajemy się, stajemy się jakimś skansenem, proszę pana.
Właśnie to samo zjawisko dzieje się w Stanach Zjednoczonych w szkołach publicznych. I ekipa Bidena wymusza w programie szkolnym rasistowską teorię rasy, mówiącą o tym, że biały człowiek, nawet jak się dopiero urodził, to jest skażonym opresorem wobec czarnych. A czarni to są z kolei, nawet jak się przed chwilą urodził w rodzinie milionera, nawet jak się Barackiem Obamą urodził, to z definicji, z natury jest podlegającym opresji białego człowieka, jest ofiarą. I taki program szkolny realizowany jest na siłę przez ekipę Bidena w szkole amerykańskiej. Więc tak wyobrażam sobie taką sytuację.
To pan jest za takim podejściem do sprawy, że czegoś się zakazuje. No przecież pan sam doskonale wie, że gdyby pan się znalazł w sytuacji młodego człowieka, któremu dyrektor szkoły na wniosek pani kurator zakazuje uczestniczenia w jakimś wydarzeniu, no to przeciwskuteczne jest takie zakazywanie, bo pan by poszedł, no założę się, ja też bym poszedł, no.
W porządku, panie Andrzeju, ale niech pan przeczyta ze zrozumieniem. Odradzam, nie zakazuję, odradzam organizację wyjść szkolnych na spektakl Dziady.
Tak, tak.
Jak ktoś sobie chce iść prywatnie, z rodzicami albo z kolegami, bo rodzice dali pieniądze i puścili do teatru, to ta pani nie ma nic do gadania i się nie wtrąca. Ona odra...
Ciekawe, skąd ta pani wiedziała.
i nie zakazała, nie powiedziała zakazuje organizację wyjść szkolnych, tylko powiedziała odradzam, wskazała kierunek programowy w szkole i wylała się na nią cała burza z powodu odradzam organizację grupowych wyjść szkolnych.
Krzywda, krzywda, Krzywda jej się nie stanie, panie Wojciechu, a czy pan, nie oglądając filmu, przedstawienia, ferowałby takie opinie na podstawie tego, co ktoś panu doniósł, że to tam zawiera treści szkodliwe i tak dalej, i tak dalej? Czy chciałby pan sam to zobaczyć?
E, nie, nie zawsze chciałbym sam zobaczyć, gdyby e, mój brat albo mój kuzyn, któremu ufam i mam zbliżone do niego poglądy, powiedział mi, wiesz co, byłem na przedstawieniu Sen nocy letniej i gołe baby ganiają po scenie, to nie dla ciebie. To ja bym mu zaufał.
Ja wolałbym jednak, żeby pani kurator do takich spraw się nie wtrącała i nawet nie odradzała, panie Wojciechu, czy nakazywała.
Ale taka jej praca, ona ma w zakresie obowiązków, to niech pan zlikwiduje instytucję kuratora, bo ona ma w zakresie obowiązków wtrącanie się do takich rzeczy. Gdyby się nie wtrącała, to druga strona by do niej przyszła i by powiedziała, za co pani pensję bierze?
Panie Wojciechu, ale zostańmy jeszcze w Małopolsce na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania.
Tak.
Małopolscy radni obradują w luksusowym hotelu podczas pandemii. Wyjazd zorganizował ojciec prezydenta, bo on działa w sejmiku. W piątek i sobotę radni Małopolskiego Sejmiku Wojewódzkiego obradują podczas komisji w luksusowym hotelu w Wadowicach. To taka wyjazdowa sesja, posiedzenie komisji. I teraz zadaję sobie pytanie, dlaczego wyjazdowa sesja nie mogą obradować tam, gdzie jest siedziba tego Sejmiku Małopolskiego? Dlaczego w luksusowym hotelu w Wadowicach? Jak pan sądzi?
Sądzę, że radni ze wszystkich opcji, to też jest w tym artykule, nie widzą w całej sprawie problemu i mówią o wyjazdowej tradycji sejmiku. Czyli wszystkie kluby opowiedziały się za, to podano, bo oni po prostu lubią za pieniądze, których nie zarobili, pojechać sobie na wyjazdową, tradycyjną sesję, na której zjedzą kolację, wyśpią się w fajnym hotelu, przespacerują się po Wadowicach, zjedzą, wypiją, pogadają i to jest ich wyjazdowa sesja.
No, tak,
Moim zdaniem skandaliczny sposób wydawania pieniędzy, tylko że ci goście chyba są z wyboru i w związku z tym wyborca, skoro wybiera ludzi, gdzie wszystkie kluby opowiadają się za szastaniem pieniędzmi na wyjazdowe sesje, no to, to naród takich wybrał i oni demokratycznie uchwalili wszystkie partie od lewa do prawa.
tak.
Chłopaki, pojedziemy na dobre żarcie i dobrą wódkę do Wadowic.
To więc właśnie, panie Wojciechu, no tutaj takie podejście do sprawy dalekie od moralności i, i co symptomatyczne, że rzeczywiście wszystkie kluby tu się zgodzili, przedstawiciele wszystkich sił politycznych i tak jak pan powiedział, prymitywne podejście do sprawy. Prześpimy się w dobrym hotelu, dobre jedzenie nam dadzą za darmo. Sądzi pan, że ta komisja podejmowała tak ważne rzeczy, że musieli, no nie wiem, obradować w tajemnicy przed innymi? Na pewno nie.
Nie, ale co, a w tajemnicy to nie można wewnątrz w Krakowie obradować?
Chodziło... No, No można.
No.
Czyli chodziło, proszę pana, o takie prymitywne sprawy, jak właśnie, przepraszam za wyrażenie, nażarcie się i napicie na koszt podatnika w luksusowych warunkach. Ważne jest to, że ten, no, jednym z inicjatorów, a może głównym inicjatorem jest y, ojciec pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. No powinien uważać na to, co robi.
Nie, moim zdaniem, moim zdaniem, moim zdaniem ważniejsze jest coś innego.
Raczej nie, nie, nie narażać się na taką...
Że ojcu pana prezydenta udają się rzeczy, które zupełnie nie wychodzą synkowi. Otóż <laughs> ojciec pana prezydenta spowodował, że wszystkie kluby się zgodziły. Z nim się zgodzili najwięksi przeciwnicy polityczni opcji pana starego Dudy. Zgodzili się i wspólnie zrealizowali przedsięwzięcie pod tytułem Nażremy się i nachlamy. A prezydent Duda nigdy nie miał takiego poparcia w żadnym swoim projekcie, żeby wszystkie kluby opowiedziały się za.
Smutne, proszę pana.
To niech się uczy od swojego ojca.
Weseli ludzie w tym sejmiku województwa małopolskiego. Musimy kończyć. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.